Jednym z partnerów Czyża w środku pola jest Julian Shehu. Reprezentant Albanii strzelił w tym sezonie już dwa gole i zanotował trzy asysty. Kontrola piłki w jego wykonaniu, gdy znajduje się pod presją, robi wrażenie. Obecność wielu przeciwników nie jest dla niego problemem, podkreśla Czyż. Kolejnym tematem jest Andi Zeqiri. Szwajcar dołączył do Widzewa w ostatnim dniu okna transferowego i ma być gwiazdą Ekstraklasy. Dotychczas zaliczył dwa epizody po czterdzieści pięć minut, ale na listę strzelców jeszcze się nie wpisał. Ma olbrzymią jakość, jest również mocny fizycznie. Nie jest to najwyższy zawodnik, ale świetnie gra głową. Czuć, że ma bardzo dobry timing. Bez dwóch zdań da Widzewowi bardzo dużo. Przekonuje były reprezentant narodowej młodzieżówki.